Yo, z Chicago dojechałem. I nie ma chyba lepszej możliwości niż przywitać Chicago, jak pójść na włoska wołowina. Coś chyba a la Philadelphia cheesesteak, ale zaraz będziemy kosztować, próbować, smakować. O, nawet mam światło tutaj reflektorów. Tu nie ma produktu, który cię nie upieprzy całe. Zobaczmy. Jezu, to jest całe w sosie. <laughs> Kto to wymyślił? Wygląda to mniej więcej tak. O. Papryka i wołowina i to jest wszystko w sosie umoczone. Dobra, jestem cały w tym, ale już się przestałem przejmować. No. Wołowina miękka, soczysta, pysznie doprawiona. To jest umoczone całe w takim gęstym, ziołowym sosie, dzięki czemu bułeczka jest mięciutka i pyszna, oczywiście tekturowa jak wszystko. I bardzo fajna kanapka, rzeczywiście podobna do filadelfskiej kanapki steak z serem, tylko bez sera i zajechana cała sosem. Nie da się tego zjeść, żeby się nie ubrudzić. Sos taki pieczeniowy, mocno pieprzny, genialny. A, sos na mnie leci. Pycha. Dobra, kończę, bo muszę to jakoś zjeść. Siup! Downtown. To jest samiutkie centrum miasta. Trump na tak duży wieżowiec. To wszystko to są parkingi. To miasto jest zaparkingowane. I już nad rzeczką, nieopodal krzaczka. Mówią, że wietrzne miasta nie wieje. Tutaj jeżdżą samochody i u góry. Wszystko w tym mieście jest dwupoziomowe. Dwupoziomowe. Jaka różnica! Jeszcze 6 czy 7 godzin temu w St. Louis nie było <clears throat> na ulicy nikogo. A tutaj są tłumy. Steakhouse Michaela Jordana. W ramach ciekawostki tutaj się chodzi i co chwilę pachnie śmiesznymi papieroskami, hehe. Maryśką. No to okazuje się, że to Illinois jest 11. stanem, który wprowadził w pełni legalną, rekreacyjną, czy tam jak to się mówi, marihuanę. Można to iść normalnie zjarać. Ostatni dzień w Chicago. Trzeba spełnić dziecięce marzenie i pójść pod United Center, gdzie gra do dzisiaj Chicago Bulls. A po co tu jesteśmy? Pójdziemy pod pomnik Michaela Jordana. Ha! Mamy już pomniki sławnych, tutaj w tym przypadku hokeistów. Nie mam pojęcia, kto to jest, nie znam się hokeju. Wiem tylko, że byli bardzo dobrzy, bo inaczej by ich tu nie było. Wchodzi się przez sklep z pamiątkami.
A tutaj początek, dwa znaki drogi 66. Normalnie bym to pomacał, ale no nie sięgnę. O, tutaj jeden początek. Tutaj trzeba iść na czerwonym i się nie przejmować. A tutaj jest prawdziwy początek drogi 66 w Ameryce. Hotel mamy w przezajebistej miejscówie, bo na końcu tutaj tego bloku wystarczy się przejść i to już jest Starbuń. Recykling level Starbucks to jest zrobione z worków po kawie. A to jest zrobione z ciuchów. I worki mają rozmach i fantazję. Śniadanie, szakszuka i tost. Tost z awokado i rukolą i tym łososiem oraz taka oto porcja szakszuki, dwa jajeczka. Szakszuka w stanie szakszukowym. Zobaczmy. Fajna, mocno doprawiona, lekko pikantna, ale co zaskakująco rzadkie w tym kraju, świeża i taka naturalna. Pycha. A chleb? O właśnie. Dobry chleb. U nas też byśmy się nie powstydzili. Pycha. Dobra, czas hapsać. Tost też już hapsnięty. Bajeczne, to jest takie guacamole z rukolą fajną, taką pikantną włoską i wędzonym łososiem też wysokiej klasy. I fajnie, bo to wszystko jest tutaj polane oliwą, a jeszcze zapomniałem wspomnieć, że szakszuka ma miętę, co jest w sumie rzadkim dodatkiem, ale bardzo pasującym. Ogólnie pyszne śniadanie. Po śniadaniu jesteśmy na drugim piętrze, to jest taka śniadaniowa. Idziemy na trzecie. Oczywiście jedziemy, bo w tym kraju się nie chodzi, tylko wszędzie cię wożą. Piętro eksperymentów, mianowicie to jest w ogóle podobno największa rzecz na świecie odnośnie kawy, nie mam pojęcia tylko co to jest, bo się nie znam na kawie. W tej części robi się eksperymentalne sposoby warzenia kawy. O, a tu mamy sposoby.
Nie mam pojęcia, czy to wpływa na smak. No i standardowo wszędzie ciasteczka i kawa. Idziemy wyżej. Kawy mają z całego świata. Każda ta paczuszka jest z innego miejsca na świecie. Czwarte piętro, najfajniejsze, mianowicie bąbelkownia. Sprzedają drineczki. Bardzo dobre, bardzo fajne. Ceny też takie w miarę spoko, jak na Stany Zjednoczone oczywiście, bo drink jakieś 14 czy 15 dolarów sztuka. Jak przeliczymy na złotówki, to jest dość sporo, ale w cenach lokalnych to jest gituwa. Jak sobie podejdziemy tutaj, to mamy fajny widok tam na dół, ale pomijając to, tutaj mamy jeszcze rooftop, dach. Malutki, ale można sobie ładnie pójść i coś chapsnąć. Ja nie będę szedł, bo jestem w samym t-shircie, więc nie chcę tam zamarznąć, bo jednak jest minusowa temperatura albo coś bliżej zera. Więc tak wygląda największy Starbucks na świecie. A za dnia Michigan Avenue wygląda w ten sposób. I tak jest przez całe miasto, taka naziemna kolejka. Jesteśmy w knajpie Lou Malnati's. Tutaj jest najbardziej klasyczna Chicago style deep dish pizza, czyli taka robiona coś jak pan pizza w Pizza Hut, bo oni stąd zresztą to zerżnęli. Lokal jest ogromny, jest w podziemiach, jest tutaj chyba z 1000 osób. Zamówiona klasyczna pizza i będzie próbowana. Ciekawostka, plastik. No i to jest zwykły rozmiar amerykański. Ale śmiesznie, że podają w plastikowych szklankach. Pierwszy kawałek zjedzony. I teraz co to w ogóle jest? Na dole jest ciasto, na to jest równo rozłożony ser, mozzarella, na to mięso, oni nazywają to sausage, ale to jest takie doprawione mięso mielone, sos pomidorowy, taka marinara i troszeczkę sera. Ciasto nie ma nic wspólnego z takim zwykłym włoskim ciastem, to jest taka bułka albo chlebek drożdżowy. Ogólnie jeden kawałek starczy, żeby się najeść. Jeżeli chodzi ogólnie o smak, jest nieporównywalny do żadnego innego placka, jaki może być. Strasznie specyficzne danie. Jeszcze tak teraz zauważyłem, że w zasadzie to tego mięsa jest więcej niż tego sera, a sera jest więcej niż ciasta. Więc proporcje są iście amerykańskie, najwięcej mięsa, najmniej ciasta i sosu. Daję okejkę.
O. To bye.